Bo to styropian, to wiadomo, że to
Krzysiek to jeszcze jest, czy już pojechał?
Około 23 dostaliśmy zgłoszenie o palącym się budynku mieszkalnym w miejscowości Zanklewo. W zgłoszeniu dostaliśmy informację, że prawdopodobnie może być jedna osoba, która może znajdować się w tym budynku. Na miejsce zostały zadysponowane dwa zastępy z OSP Wizna i jeden zastęp z JRG Łomża. Po dojeździe na miejsce pożaru budynek mieszkalny był objęty całkowicie pożarem. Strażacy pracowali w sprzęcie ochrony dróg oddechowych. Po ugaszeniu pożaru przystąpiliśmy do przeszukiwania pomieszczeń, a także do rozbiórki konstrukcji dachowej. Osoby, która miała być uwięziona bądź miała znajdować się w tym budynku, nie odnaleziono.